Witam.
Hola, soy tu chica del clima.
To ja, pana Chica del Clima, po polsku pogodynka.
En polaco dicen pogodynka. Dicen por ahí que ya no se debería usar esa forma, pero no tenemos por qué hacerles caso, ¿verdad?
Podobno mówią u was, że tej formy pogodynka miało się już nie używać?
Hagámoslo como se debe.
Ale przecież my ich nie musimy słuchać, prawda?
Con permiso, vengo del Ecuador y cuando el sol está a punto de aparecer en su país, no puedo quedarme callada.
Jestem spod Równika. I kiedy słońce ma się u pana pojawić, nie mogę o tym nie powiedzieć.
Mañana lo veremos en la parte norte de Polonia y hasta el centro del país.
Jutro zobaczymy je w północnej części Polski, aż po centrum kraju.
Así que también en Varsovia y en Łódź el día será soleado.
Zatem w Warszawie oraz Łodzi też ma być słonecznie. Oraz mroźno.
Eso sí, también será frío. Lo más frío en el noroeste con temperaturas cerca de los menos 10 grados.
Najchłodniej na północnym wschodzie, nawet około minus 10 stopni.
Lo más templado en la costa occidental y en Silesia, solo un poco por debajo de cero.
Najcieplej na wybrzeżu zachodnim oraz na Śląsku, tylko nieco poniżej zera.
No es una temperatura ideal para largos paseos, pero para los juegos de invierno es mucho mejor que un frío intenso.
To wciąż nie jest temperatura idealna na spacery, ale dla zimowych zabaw lepsza niż siarczysty mróz.
Las condiciones para esquiar serán muy buenas, aunque lamentablemente en esas zonas también puede estar nublado, como pequeño consuelo con nieve.
Warunki narciarskie bardzo dobre. Ale niestety tam też może być pochmurno. Na pocieszenie z opadami śniegu.
En toda Polonia el viento será débil, las carreteras secas, la visibilidad buena.
W całej Polsce wiatr będzie słaby, a na drogach sucho, widoczność dobra.
Durante la noche la temperatura será similar a la del día, en todo el país por debajo de cero y en la mayoría de las regiones sin niebla ni precipitaciones.
W nocy temperatura podobna jak w dzień, w całej Polsce poniżej zera. W większości kraju bez mgieł i opadów.
Y eso es todo por hoy, esperemos que el clima me permita volver pronto.
To już wszystko na dziś i miejmy nadzieję, że pogoda pozwoli wrócić mi szybko.
Ahora le deseo una linda tarde y una noche tranquila.
A teraz życzę udanego wieczoru i spokojnej nocy.
Hasta pronto, nos vemos.
Do zobaczenia.